Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada dwieście trzydzieści, jak zachować template, czyli szablon wykresu. Zacznijmy od tego, że ja chcę sobie stworzyć wykres na podstawie tych danych. I mogę do tego wykorzystać skrót klawiszowy Alt F jeden, żeby wstawić domyślny wykres. Przeważnie jest to wykres kolumnowy, ale jeśli chcesz, możesz to zmienić. Możesz wejść w kartę wstawianie, rozwinąć sobie inne wykresy i wybrać wszystkie typy wykresów. Wtedy zobaczysz okno, na którym możesz wybrać na przykład załóżmy wykres kołowy i ustawić jako domyślny wykres. Jak sobie zatwierdzimy OK, to od razu podmieni nam wykres, który był, ale sobie go skasujemy i sprawdzimy, czy teraz Alt F jeden na pewno tworzy domyślnie wykres kołowy. Tak, zgadza się. To mamy zmieniony domyślny wykres. A co z template'em, czyli szablonem? Potrzebujemy sobie troszeczkę zmienić nasz wykres, żeby było widać, że on jest template'em. Załóżmy, że zmienimy sobie kolorystykę na czarno-białą. Naszą legendę przeniesiemy sobie kontrol jeden na dół naszego wykresu i załóżmy, że z karty układ wstawimy sobie jeszcze etykietę danych. Może być na środku, tylko że nie chcemy samych wartości pokazywać, tylko wartości procentowe. Zatwierdzamy sobie wartości, są powklejane, OK. I załóżmy, że taki prosty wykres z takimi drobnymi zmianami chcemy zapisać jako template, jako szablon. Ty oczywiście możesz dokonać tych zmian więcej, proces będzie analogiczny. Wystarczy teraz przejść na kartę projektowanie i wybrać opcję zapisz jako szablon. Ja tu mam już jeden szablon zapisany. Załóżmy, że ten sobie nazwę koło czarno-białe. OK. I teraz sprawdzimy. Zaznaczymy sobie pozostałe dane. Karta wstawianie. Możemy sobie rozwinąć inne wykresy albo tutaj od razu rozwijamy utwórz wykres ze wszystkich dostępnych. Tu możemy przejść do szablonów. Ja akurat mam dwa, koło czarno-białe i purpurowe. Nam zależało na koło czarno-białe. Klikamy sobie OK i teraz mam dwa wykresy na styczeń i luty. Stworzony luty został już na podstawie szablonu. Nie musieliśmy powtarzać tych kroków, które wykonywaliśmy dla stycznia. Naciśnij lubię to, jeśli spodobał Ci się film. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.